Paulina Kosiniak-Kamysz w Dzień Matki opublikowała nie tylko zdjęcia z małą Zosią. Sympatycy pani doktor dowiedzieli się o czymś jeszcze, posypały się gratulacje. Pod zdjęciem z córeczką poinformowała o kolejnej ogromnej zmianie w życiu Paulina Kosiniak-Kamysz w Dzień Matki postanowiła dodać na Instastory kilka uroczych zdjęć z profesjonalnej sesji z małą Zosią, która przyszła na świat piątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. To już drugi Dzień Matki w takim składzie. Za rok żona Władysława Kosiniaka-Kamysza będzie świętować w jeszcze większym gronie. Ogłosiła, że jest w kolejnej ciąży. Rok temu pierwszy Dzień Matki z Zosią. Tyle szczęścia. A już wkrótce będzie go dwa razy więcej, napisała Paulina Kosiniak-Kamysz pod zdjęciami z córką. Zdjęcia udostępnił również w swoich mediach społecznościowych dumny tata. W Dzień Matki polityk pokazywał, jak wraz z dzieckiem przygotowuje laurkę dla mamy, a potem wieść o ciąży gruchnęła jak z jasnego nieba. Paulina Kosiniak-Kamysz, żona Władysława Kosiniaka-Kamysza, nie ogłosiła, jakiej płci jest dziecko. Być może za kilka miesięcy w ich domu będzie prawdziwy babiniec. Tym samym Paulina Kosiniak-Kamysz dołącza do grona kobiet, które zostaną mamami w dwa tysiące dwudziestym roku. Na rozwiązanie czeka też Lara Gessler, której termin wyznaczono na początek czerwca. Gratulacje. Pani Paulina jest na pewno wspaniałą mamą i mam nadzieję, że przyszłą pierwszą damą, skomplementował jeden z internautów. Cudownie, gratuluję i życzę wszystkiego dobrego. Takich komentarzy pojawiły się setki. Źródło: Facebook, Instagram. Następny artykuł.